Witōm was piyknie, roztōmili. Zaś je wieczōr, tōż zaś idzie kapkã podrzistać. No a już je pōł 11, tōż dziecka spiōm. A chciołbych wōm wyrzōndzić jednōm pogodkã ô seksuologu. Tak jak żech prawiōł, wszyscy spiōm, a ci, co niy spiōm, to już sōm wszyscy ôbuci. Prawiło sie na cieszyńskij ziymi, że ôbuty je tyn, co rozumi tym rzeczōm. Tak sie prawiło. Ci, co niy sōm ôbuci, to już by mieli iść downo spać. By już mieli downo leżeć w legierach. Tōż ta pogodka bydzie ô Jōnku, co chodziōł do ôsmej klasy, do ôstatnij klasy do podstawōwki. A wiycie, jako to chłapcy. <clears throat> Jak im je ôto 14, 15, to już chcōm wiedzieć, co dziołchy majōm pod spodkiym, bo sie im tak cosik tam zaczyno podobać, dziołchōm sie tam cosik zaczyno robić. No a dziołuszki tyż sōm ciekawe synkōw, ale kapkã miyni, bo sōm słuszniejsze jako chłapczyska. Dziepro potym niyskorzij zaczynajōm dziwoczeć, tak jak im je ôto 16, 17. Tōż pomiyndzy chłapcami z ôstatnij klasy we szkole w Małych Kōńczyc nojwiynkszy podciepek <clears throat> to bōł tyn Jōnek. Furt cosik wywodzoł, a rechtorzi każdy dziyń mu pisali jakōmsik uwagã, że to a to zaś narobiōł. Ale na drugōm strōnã gupi niy bōł. A jak już cosik rzyk, to wiela razy aji rechtorzi sie na niego dziwali, jakby bōł jaki filozof. Choć popołedniami pos kaczyce na sikornikach, to jednako w głowie mioł dość poukłodane. A wiela razy było tak, że sie paniczki myły we stawie, yny w lajbikach, a w prodle, to sie na nich dziwoł spoza krzoka na grobli, a potym to wyrzōndzoł chłapcōm we szkole. A ôni mieli yny gymby ôdewrzite, bo przeca uwidzieć babã w lajbiku, to już było cosik. Roz za czas Jōnek chodzowoł do starego ujca Józefa na Podlesi, a tam dycki posłuchoł radija, co tam wszysko wyrzōndzajōm a grajōm. Jednego razu trefiōł na jakōmsik audycyj, co tam rzōndziōł profesor, a wszyscy na niego prawili, że je seksuolog. Wykłodoł paniczkōm, co to sōm seksualne ôbsesyje, a że baby ich majōm gor w tyn czas, kiej chłop niy chce z nimi nic robić w nocy w legierze. No, jeryna kandy. Jōnek sie nasłuchoł takownych wiecy, że w nocy niy poradziōł spać. Furt yny kopoł szłapami do pierziny, bo mu było roz ciepło, a inkszy roz zima. Przeôgrōmnie sie mu to podobało, co rzōndziōł tyn profesor, a każde słowo se zapamiyntoł, bo przeca to sie może kiejsik przidać, ôto za porã rokōw, jak już bydzie mioł babã, a ôna dostanie tych roztōmajtych seksualnych ôbsesyji.
Na drugi dziyń podrepsił do szkoły, ale nic niy prawił kamratōm, co słyszoł, bo to była jego włośno tajemnica. Yny że syncy chnet se wszymli, że cosik z tym Jōnkiym ni ma ganc tak, jak sie patrzi. Furt yny siedzi słuszny, a jak jako dziołcha lebo rechtorka kole niego przińdzie, to sie na niōm dziwo jako na ôbrozek. Wszyscy wyszpekulerowali, że synek je abo nimocny, abo jakosik dziołcha mu siedzi w głowie. Raczyj to drugi, bo Jōnek mało kiej bōł nimocny. Furt bōł zdrowy. Tak było porã dni. W piōntek dziecka miały lekcyje z dyrektorkōm, bo jednej rechtorce sie krowa cieliła, tōż musiała zostać dōma. Dyrektorka to była paniczka słuszno, a ni miała moc rada srandy. Pyto sie dziecek: „Dziecka, rzeknijcie mi, gdo kim chce być, jak urośnie?” Tōż dziołuszki chciały być rechtorkami, gaździnkami, robić na magacynie lebo we szpitolu, a syncy chcieli być fajermōnami, robić na szachcie, we werku, chcieli być policajtami lebo gazdami. No a na kōniec dyrektorka sie pyto Jōnka: „Tōż, Jōnku, co chcesz robić, jak już bydziesz wielki?” „Pani dyrektorko, jo chcym być seksuologiem.” „Ale Jōnku, dyć ty ani niy wiysz, gdo to je, a co robi.” „Na dyć wiym, co robi seksuolog. Ôn lyczy babski seksualne ôbsesyje.” „Tōż tym tuplym niy wiysz, co to je.” „Ale na isto wiym, pani dyrektorko, a chnet wōm to wyłożym, co to je.” Dyrektorka, jak to usłyszała, to aż se musiała siednōńć na rzici. „Ale dobre, posłucho, co Jōnek bydzie rzōndził ô tych ôbsesyjach.” „Tōż wiycie, to je tak, pani dyrektorko. Na ôto idōm po ceście trzi paniczki, a jedzōm lody. Ale każdo inakszy. Jedna ty lody gryzie, drugo ty lody liże, a trzecio ty lody cycko. Jako myślicie, kiero z nich je wydano?” Dyrektorka sie nasrała, a prawi: „Jōnku, idź za dwiyrze, a jutro mosz prziś do szkoły z fotrym.” Jōnek niż ôdewrził dwiyrze, to jeszcze prawi: „Pani dyrektorko, wydanōm paniczkã poznać po pierściōnku na palcu. A to, co wōm drepsi po głowie, to sōm ty seksualne ôbsesyje.”